Bawiąc na Pomorzu z pewnością nieraz traficie do jakiejś tawerny czy gospody, a tam do kufelka bardzo chętnie podaje się paluchy serowe, które pokażę Wam zaraz, jak się robi. Podstawą tej potrawy są dwie rzeczy. Po pierwsze panierka, może być orzechowa, może być pikantna, zróbcie taką, na jaką właśnie macie ochotę. A po drugie to jest dobrej jakości ser. Ja mam ten z osady Burego Misia spod Kościerzyny.
Don't ring my doorbell, cause I'm not around. Don't push the alarm, I'm already gone. Don't send me no text, cause I'm checking out. If you wanna find, find, find me, find me.
Jajka należy dobrze utrzepać, aby uzyskać jednolitą masę. Bułka tarta, to dzięki niej panierka będzie bardzo chrupiąca. Panierując paluchy, pamiętajcie o tym, żeby robić to w rękawiczkach, ponieważ panierka strasznie przykleja się do rąk. Wszystkie składniki panierki mam już przygotowane. Są to jajka z papryką i pieprzem kolorowym, mieszanka prażonych orzechów, tutaj mam słonecznik, tutaj mam dynie siemię lniane oraz bułka tarta. Wszystko gotowe, czas zacząć kroić ten pyszny orzechowy ser w zgrabne paluszki. Do tego dania proponuję używać serów wytworzonych przez pomorskich serowarów, które charakteryzują się wspaniałym smakiem. Ale jeśli nie macie takowych na podorędziu, spokojnie możecie użyć sera wędzonego czy mozzarelli. Paluszki mam już pokrojone. Żeby je zapanierować, należy najpierw namoczyć je w jajku, potem w bułce tartej, jeszcze raz w jajku i na koniec w tych pysznych prażonych orzechach, ale zanim to zrobię, muszę rozgrzać oliwę północy na patelni. Oleju na patelni musi być sporo, ponieważ paluszki muszą być co najmniej do połowy w niej zanurzone. Jeśli macie frytownicę, to użyjcie jej właśnie teraz. Przed panierowaniem warto paluszki obtoczyć w mące, dzięki temu panierka będzie mocna, a wy będziecie mieli większą pewność, że ser nie wycieknie.
I never get tired of it.
I'm a fugitive that has no legs to run. I'm a preacher with no
Dla porównania zrobiłem też paluchy w panierce pikantnej. Aby je zrobić, do jajek dodajcie paprykę chili oraz ostry sos typu tabasco. Wykładam je na ręcznik papierowy, aby pozbyć się nadmiaru tłuszczu. Odsączone paluchy serowe układam finezyjnie na talerz. Wspaniale smakują w towarzystwie konfitur owocowych. Ja mam czarną porzeczkę oraz korzenno-słodkawy mus z dyni. I tym sposobem paluszki serowe są już gotowe. Spójrzcie, jak wspaniale się one prezentują. Te sympatyczne ziarenka stworzyły wspaniałą panierkę. Do tego konfitura z czarnej porzeczki i mus jabłkowy. Po prostu cudowne smaki na talerzu i tak właśnie smakuje Pomorze.